Siemanko, jestem Sylveonik, witam Was na dzisiejszym odcinku. Dziś trochę złe włosy, bo dopiero co umyłem. I nagrywam odcinek i jesteśmy na Instagramie. I dlatego, ponieważ zwykle o to nie proszę, ale zaobserwujcie mnie proszę, bo za niedługo 400 obserwacji, a się dowiaduję się o takich rzeczy, kiedy wpuszczam odcinek i te sprawy. Więc jak zaobserwujecie, będę wdzięczny oraz jak zostawicie łapkę w górę i subskrypcję, będę wdzięczny. I dziś będzie live o 18 z rajdów na Tyranitar'a, więc zapraszam. I idziemy sobie na górę, ponieważ idziemy sobie... Gdzie idziemy? Na Pokemon Go Up. Z tego, co już mogliście się dowiedzieć, Community Day będzie na Swablu. Czy to dobrze, czy to źle? Dla niektórych z Was mogą się cieszyć, dla niektórych nie. Dziś sobie ten Community Day omówimy. Jeszcze parę tutaj postów Pokemon Go wrzuciło, więc jak chcecie, to sobie zobaczcie. Chyba nic takiego. I lecimy na League Ducka. I mamy parę dużo informacji, więc dziś Wam je przedstawię. Zacznijmy od tego, że Community Day na Swablu odbędzie się on 15 maja. Maja? Chyba dobrze powiedziałem. Od 11 do 17 jak zwykle jest Community Day. I Swablu ewoluuje w Altarię, a Altaria ma mega ewolucję i na tym Community Dayu będzie, znaczy po tym Community Dayu będzie dostępna ta mega ewolucja, więc kozak. Będzie oczywiście większy spawn Swablu na dziko, większe szanse na shiny Swablu na dziko. Znaczy nie chyba tylko na dziko, no mówię po prostu tak chyba co zawsze wiemy. 1/4 egg hatching distance, czyli jak macie dwukilometrówkę, to 500 metrów do wyklucia. 3 godzinne insensy. Swablu będzie znał Moonblasta, znaczy Altaria po ewolucji będzie znała Moonblasta. Tak wygląda shiny Swablu, tak wygląda shiny Altaria i tak wygląda shiny Mega Altaria. Więc no, będzie oczywiście jeszcze z 5 zdjęć wyskoczy Wam Swablu z jakąś dziwną pozą i pokaże on Wam się na dziko. Będzie oczywiście research za 3 zł odnośnie Swablu, właśnie tego Community Day'a. Polecam je kupić, bo spoko są nagrody zawsze. I będzie Community Day Box, więc kozak totalny, jeżeli o to chodzi. I dalej o tym Community Dayu nie mam Wam co powiedzieć, dlatego lecimy do Pokemon Go. Tak szybko streściłem ten Community Day. Więc tak, jak widzicie, jesteśmy w Pokemon Go i teraz ja Wam się pochwalę, bo Shiny Smeargle zdobyłem w ilości 2. Bo już chyba dzisiaj ostatni dzień, choć nie wiem. Dwie ilości Shiny Smeargle zdobyłem, więc kozak, ja się cieszę. I już jest pierwszy, więc powinna być galeriańska Ponyta w paczce. I sprawdzimy, czy ona jest. Wiem, że jakbym odebrał później paczkę, to mogłaby być shiny, ale ja teraz odbieram, żeby więcej ich nałapać. I czy jest galeriańska Ponyta i czy może być shiny? To jest Frillish?
Od kiedy ona jest? Dobra, napiszcie w komentarzu, od kiedy jest galeriańska Ponyta. Nie, napiszcie mi w komentarzu, bo właśnie zwaliłem sobie paczkę. No dobra, trudno, złapałem jeszcze Freelisha. No szkoda, takie życie. Ale i tak nie mam cukierków na ewolucję, więc może jeszcze mi się przyda. Jak widzicie, na rajdach teraz jest to, co ostatnio w odcinku mówiłem, oraz jest Tyranitar, więc dzisiaj będzie live z rajdów na Tyranitara. I pochwalę się, że jeszcze złapałem jedną setkę i to jest setka Lotad, którą w zasadzie złapał mi zegarek, więc sobie ewoluujemy. Bo z Lotadem nic nie zrobię, a może z już ostatnią ewolucją mogę coś pokmienić, więc zróbmy to teraz na szybko. I ewoluujmy go w Lombrę, a później ewoluujmy go w... Jak się nazywa jego ostatnia ewolucja? W zasadzie zapomniałem, chyba Ludicolo, więc zaraz sprawdzimy, czy na pewno się nazywa Ludicolo. I zobaczmy, ile osiągnie on CP. I no, nawet spoko, że Shiny Lotad, znaczy seta Lotad, bo Shiny już parę miałem, teraz mam setkę, więc spoko, czemu nie, ja to biorę w ciemno. Czy jesteś z Ludicolo? Chyba to Ludicolo. Tak, Ludicolo, dobrze powiedziałem. I jakie masz CP? CP masz 700, ok. Sprawdźmy, na jakie CP można Ciebie wzmocnić. Czy będziesz na Great League? W miarę. Czy będziesz na Ultra League? No, z XL Candy no prawie byś był. Okej, no to Ludicolo jakiś nie jest jakiś przemocny, ale cieszę się, że go mam. Oraz co wam mogę powiedzieć? To chyba tyle w dzisiejszym odcinku, bo nie mam wam o czym powiedzieć. A Mantine Skarmory Dodrio. 10 berries. Mamy tutaj coś z tego wymienionego? Mantine Skarmory Dodrio. Nie mam, więc ja się z wami żegnam. Miłego dzionka, widzimy się jutro lub na dzisiejszym live'ie. Jutro shorts wleci, bo oczywiście ankieta. Więc żegnam się z wami. Pa, pa!